Dzień dobry, dzień dobry. Pora na kryteria zbieżności szeregów. Pierwsze kryterium, które chciałem tutaj omówić, z którymi chciałem, żebyśmy się spróbowali zapoznać, to jest tak zwane kryterium porównawcze. Jego wypowiedź mamy już tutaj wyświetloną. I zobaczcie, o co będzie chodziło. Przede wszystkim mamy na dzień dobry dwa szeregi. Pewien szereg, który mamy tutaj i jest to szereg generowany przez wyrazy A N oraz drugi szereg generowany przez pewien ciąg B N. No i teraz zobaczcie, w takiej najbardziej częstej formie, przede wszystkim jak popatrzymy na nazwę kryterium porównawcze, będziemy coś porównywać, to zakładamy sobie, że dla wszystkich n-ów zachodzi tego typu nierówność, że zobaczcie, te wyrazy są nieujemne oraz mamy mniejszy ciąg, jakby mniejszy ciąg A N i większy ciąg B N, czyli one są w jakiś taki sposób porównywalne. Tutaj oczywiście z automatu zakładamy, że są to wyrazy zespolone, czyli ten ciąg jest ciągiem liczb zespolonych. I zobaczcie, teraz będziemy porównywali. Jeżeli mamy taką sytuację, że A N-y są mniejsze bądź równe od B N-ów, no to oczywiście jeżeli sobie to posumujemy, no to dostaniemy tutaj taką sytuację, że wtedy szereg A N będzie musiał być jakby mniejszy bądź równy od szeregu B N. Prawda? Jak dodajemy wyrazy mniejsze, no to one nie powinny przekroczyć tego, jak dodajemy wyrazy większe. I teraz zobaczcie, jeżeli ten szereg większy jest zbieżny, prawda? Jeżeli ten szereg, który mamy większy, ten będzie szeregiem zbieżnym, to ten mniejszy. On oczywiście, zobaczcie, też będzie większy bądź równy od zera z automatu, prawda? Czyli jeżeli to jest, jeżeli te wyrazy B N możemy posumować do pewnej konkretnej wartości, czyli to zbiega powiedzmy do jakiegoś B, no to zobaczcie, wtedy, używając jakby twierdzenia o trzech ciągach, ta liczba, do której będzie zbieżna, bieżny szereg A N musi gdzieś leżeć między, prawda? Czyli jeżeli ten szereg tych wyrazów większych jest zbieżny, to ten wyrazów mniejszych również będzie szeregiem zbieżnym. Odwrotna sytuacja jest w drugą stronę. Zobaczcie, jeżeli szereg A N będzie rozbieżny, czyli jeżeli ten mniejszy już będzie miał granicę równą nieskończoność, czyli to już będzie szereg rozbieżny, możemy to posumować i już dostaniemy szereg rozbieżny. Zobaczcie, tu mamy wyra- szereg wyrazów e, nieujemnych, prawda? Więc tutaj nie ma takiej możliwości, że tego się nie będzie dało posumować. Jeżeli się nie będzie dało posumować, to od razu będzie to nieskończoność, prawda? Tu nie ma takiej sytuacji, że te wyrazy będą się gdzieś kompensować. To zobaczcie, ten większy, no to skoro ten większy nie może być zbieżny do liczby mniejszej, czyli tak naprawdę ten większy też musi być szeregiem rozbieżnym, a skoro musi być szeregiem rozbieżnym, czy właśnie musi mieć granicę równą, nie może być, nie może mieć granicy jakby mniejszej, to też musi być szeregiem rozbieżnym. Tak naprawdę to jest pewne takie najbardziej chyba standardowe, które możemy spotkać w różnego rodzaju źródłach sformułowanie. Nie jest ono, nie jest ono najbardziej ogólne. Tak naprawdę wystarczy tutaj założyć troszeczkę mniej, czyli tak naprawdę, zobaczcie, możemy jakby podzielić to na dwie części. Na tą część pierwszą, ten pierwszy trójkącik i ten drugi. I zobaczcie, w tym pierwszym, jeżeli sobie założymy, to tutaj tak naprawdę wystarczyłoby przyjąć, zobaczcie, że mamy taką sytuację, że Istnieje pewne n zero naturalne, że dla wszystkich n, które są równe co najmniej n zero, zachodzi takie oszacowanie, że A N na moduł jest mniejsze bądź równe od B N. Czyli zobaczcie, od pewnego miejsca to musi zajść, co więcej z wartością bezwzględną. Czyli tutaj moglibyśmy przyjąć, że wyrazy szeregu A N, czy ciąg A N generalnie będzie mógł przyjmować także wartości ujemne i dodatkowo drugie założenie to, że szereg B N, czyli ten większy jest oczywiście szeregiem zbieżnym, to z tego wynika, że na pewno szereg A N też będzie zbieżny i co ważne, będzie zbieżny bezwzględnie. Czyli w takiej sytuacji dostaniemy jakby sytuację mocniejszą. Tutaj oczywiście w tym twierdzeniu, które mamy wypowiedziane na, od początku, to mamy szereg, który jest zbieżny, ale szereg wyrazów nieujemnych, więc tutaj jakby z automatu mamy tą bezwzględną zbieżność. Jeżeli chodzi o tą kropkę drugą, czyli tą drugą tezę, gdzie chcemy udowodnić rozbieżność pewnego szeregu, to tutaj oczywiście też możemy to napisać tak, że to oszacowanie wystarczy od pewnego miejsca. Czyli tutaj znowu możemy tak naprawdę napisać, że istnieje pewne n zero, że dla każdego n, które jest równe co najmniej n zero i tu uwaga, już musi zajść taka nierówność, że to musi być większe bądź równe od zera, czyli tu już musi zajść ta nierówność, że A N musi być liczbą nieujemną, ale musi nie przekraczać B N. No i wtedy oczywiście, jeżeli dodatkowo założymy, że szereg A N jest rozbieżny, no to wtedy oczywiście w tezie dostaniemy, że szereg ten wyrazów większych, czyli w tym przypadku B N, także będzie szeregiem rozbieżny, rozbieżnym. Zobaczcie, i tak naprawdę przede wszystkim tą pierwszą tezę możemy tak troszeczkę bardziej wzmocnić, ale co nas, tak na, co nas będzie chyba najbardziej interesowało, jak tego kryterium możemy próbować użyć na konkretnych przykładach, w jaki sposób moglibyśmy je wykorzystać, no i przede wszystkim z jakimi szeregami, z jakimi wyrazami będziemy to chcieli porównywać. Popatrzmy na kilka przykładów. Przede wszystkim przypomnijmy sobie, jaka była sytuacja z szeregami jeden przez n do potęgi alfa. Zobaczcie, to było tak, że jeżeli alfa była liczbą równą, większą tak naprawdę od jeden, to ten szereg był wtedy zbieżny, a jeżeli alfa była liczbą mniejszą bądź równą od jeden, to wtedy dostawaliśmy szereg rozbieżny. I tutaj mamy taką najbardziej standardową, aczkolwiek oczywiście nie jedyną, klasę szeregów, z którymi używając kryterium porównawczego możemy porównywać nasze szeregi. Zobaczcie, jak to tutaj będzie. Weźmy sobie od razu pewnego rodzaju przykład, czyli weźmy sobie taki szereg od jeden do nieskończoności dwa n plus trzy przez cztery n kwadrat minus osiem. Zobaczcie, mamy tutaj pewne wyrażenie natury wymiernej, czyli mamy pewne wyrażenie wymierne, pewną funkcję wymierną, którą mamy pododawaną. I teraz zobaczcie, pierwsza rzecz, którą będziemy tutaj musieli zrobić, żeby stwierdzić zbieżność bądź rozbieżność takiego szeregu, to zobaczcie, samo kryterium porównawcze mówi, że musimy to porównywać albo z szeregiem zbieżnym, albo z szeregiem rozbieżnym. Przy czym uwaga, jeżeli chcemy pokazać, że ten szereg jest zbieżny, to musimy znaleźć szereg wyrazów większych, który także będzie zbieżny. Jeżeli mamy pokazać, że ten szereg jest rozbieżny, to musimy znaleźć szereg mniejszy, który także jest rozbieżny. Teraz na co będziemy patrzeć? Jeżeli mamy taką sytuację, że jakby wyraz ciągu, który generuje ten szereg, jest w postaci funkcji wymiernej, a tutaj tak jest, u góry i na dole mamy wielomian, prawda? W liczniku mamy wielomian stopnia pierwszego, w mianowniku mamy wielomian stopnia drugiego, to wtedy będziemy postępowali w taki sposób, że patrzymy na stopnie tego wielomianu. W liczniku mamy wielomian stopnia pierwszego, a w mianowniku jakby mamy wielomian stopnia drugiego, czyli jakby takie jedna druga. I zobaczcie, czyli tak naprawdę w mianowniku mamy wielomian stopnia o jeden większego, czyli tak naprawdę jakbyśmy te n-y tak troszeczkę, brzydko mówiąc, skrócili, prawda, no to wyszłoby coś w stylu jeden przez n, gdybyśmy patrzyli tylko na te najwyższe potęgi. I tak naprawdę będziemy z taką potęgą, czy z takim szeregiem szukali go tutaj. Więc zobaczcie, jeżeli jakby alfa jest jeden, to ten szereg będzie rozbieżny. Czyli będziemy chcieli pokazać, że ten szereg jest rozbieżny, czyli będziemy chcieli porównać wyrazy tego ciągu, te, tego szeregu, czyli wyrazy tego ciągu, który generuje ten szereg, z czymś, co jest rozbieżne, ale uwaga, jest mniejsze. Czyli chcemy to porównać w ten sposób i jakby na końcu chcemy dostać jakiś szereg tego typu jedna enta. Czyli zobaczcie, co może będziemy robić. Skoro mamy to zmniejszać, to jakby najważniejsze jest to, że chcemy zostawić tylko te wyrażenia najwyższego rzędu. Zobaczcie, czyli możemy licznik zmniejszać albo mianownik zwiększać. Zobaczcie, no to oczywiście możemy tutaj zrobić taką rzecz, że w liczniku zamiast dwa n plus trzy możemy napisać samo dwa n. No zmniejszyłem to o trzy, a w mianowniku mogę tutaj zrobić tego typu przekształcenie, że do mianownika dodać osiem. Stale dodać osiem. Jeżeli do mianownika dodam osiem, no to wyraz się zwiększy, czyli dostanę tutaj cztery n kwadrat, a to jest po prostu równe jeden przez dwa n, czyli to jest jakby jedna druga, a razy jedna n-ta. I teraz co wiemy? Wiemy, że taki szereg, prawda, czyli szereg jeden, jedna druga razy jedna n-ta, on będzie oczywiście szeregiem rozbieżnym, prawda, no bo sam szereg jedna n-ta jest rozbieżny, no jak podzielę to przez dwa, czyli będę brał wyrazy o dwa razy mniejsze, to także będzie rozbieżne, prawda, czyli ten szereg jest na pewno szeregiem rozbieżnym.
no to oznacza, że ten szereg, czyli wyrazy te, które są tutaj, są większe. Czyli ten szereg będzie też jak najbardziej szeregiem rozbieżnym. Mogli, można by tutaj zadać pytanie, no ale jak wstawimy bardzo małe n, na przykład jedynkę, no to tutaj dostanę wyraz ujemny. Ale uwaga, na przykład już od dwa, czyli dla n, które jest równe co najmniej dwa, te mianowniki, które tutaj są, bo tu chodzi o ten mianownik, gdzie mamy minus, już będą zawsze dodatnie, czyli ta nierówność zachodzi dla wszystkich nów od dwójki. No jak popatrzymy na tą szerszą, tą bardziej ogólną wypowiedź twierdzenia, to to jak najbardziej wystarczy. Mamy tutaj jeden przykład. Myślę, że następnym razem popatrzymy sobie na kolejne przykłady, w jaki sposób to szacować, w jaki sposób porównywać ze sobą szeregi, używając kryterium porównawczego. Chyba najbardziej standardowego i najbardziej tutaj mocnego kryterium, które daje nam, które może nie jest najwygodniejsze w używaniu, bo musimy jakby na dzień dobry już sami zdecydować, czy chcemy porównywać to z szeregiem zbieżnym, czy z rozbieżnym, czy jakby od razu musimy znać odpowiedź, ale jest chyba jednym z najbardziej potężnych kryteriów, jeżeli chodzi o swoje możliwości jego użycia. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia. Pa, pa!